3, 2, 1.
Siema, witajcie na kanale Just Do Pizza. Jest to mój pierwszy film i dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować ciasto na pizzę neapolitańską. A więc do roboty. Zaczniemy sobie od składników. Najważniejszym składnikiem naszego ciasta jest oczywiście mąka. Tutaj mam mąkę Dalla Giovanna La Napoletana typ 00. Jest to dość silna mąka, która ma siłę 310. Mamy tutaj 1030 gram. Mamy oczywiście świeże drożdże. Tutaj mamy pół grama świeżych drożdży. 31 gram soli morskiej. I tutaj mam 618 gram wody. Z naszych proporcji <clears throat> wyjdzie 6 pizz, 6 kulek. I będzie to hydratacja 60. Tak właściwie to czym jest hydratacja? Hydratacja to jest procent wody do mąki, czyli w naszym przypadku mamy 60% wody w stosunku do mąki. Jakby prościej Wam to wytłumaczyć, jeżeli mielibyśmy na przykład 1000 gram mąki, no to 60% hydratacji to będzie oczywiście 600, ale z racji, że będziemy robić kulki po 280 gram, no to trzeba było troszkę zwiększyć gramaturę mąki i wody, ale wszystko jest proporcjonalne. Zaczynamy od wlania naszej wody do miski. Weźmiemy sobie nasze drożdże i w palcach je po prostu rozpuścimy. Używam do tego zimnej wody, z racji tego, że będziemy troszkę wyrabiać ciasto, a ciasto nie możemy przegrzać. O tym opowiem Wam później, kiedy będziemy wyrabiać. Już rozpuściliśmy nasze drożdże. Tutaj mam połowę naszej mąki. Wsypuję ją tutaj do miski. I teraz takimi okrężnymi ruchami rozpuścimy sobie to wszystko i wymieszamy do takiej gładkiej konsystencji. Macie takie grudki, możecie je w palcach porozwalać. Kiedy już wymieszaliście ciasto z mąką, macie tą lepką konsystencję. Wsypujemy całą naszą sól i znów przez około minutę mieszamy, aby ta sól się rozpuściła. Po co się dodaje sól do ciasta drożdżowego? Sól się dodaje po to, aby wzmocnić nasze ciasto, tak? To wzmocni strukturę glutenu. Ciasto będzie bardziej rozciągliwe, nie będzie Wam się rwało. Bez soli nie uzyskacie ciasta na pizzę neapolitańską. Okay, kiedy Wasza sól się już wymieszała, wsypujemy około 90% mąki z drugiej miski. Troszkę sobie zostawiamy na podsypkę, bo będziemy dokończyć wyrabianie na blacie. I teraz stłaczamy tą mąkę tak palcami. Możemy od dołu łapać jakby nasze ciasto, które jest bardziej wodniste, i mieszać z naszą mąką.
Ok, kiedy już nie mamy nigdzie suchej mąki, to jest mniej więcej wstępnie wyrobione. Podsypujemy sobie nasz blat i zbierzmy sobie wszystko oczywiście ze ścianek i przechodzimy na blat. Teraz mamy nasze ciasto, możemy wyrobić sobie taką metodą. Tutaj tą ręką przytrzymujemy, naciągamy i wtłaczamy takim sposobem powietrze do naszego ciasta. Wyrabiamy tak około nasze ciasto przez 5 minut. Możecie sobie zebrać resztki z rąk. Pewno coś tam Wam się przylepiło podczas ręcznego wyrabiania. Okay, kiedy na Waszym blacie nie ma już mąki, to ciasto się aż tak nie przylepia. Teraz możemy trochę nim tak powałkować, aby je dokładnie wyrobić. Tylko też nie za długo, bo nie możemy przegrzać naszego ciasta. To dlatego, że jeśli je przegrzejemy, to przegrzewa się powyżej 25 stopni. Wtedy rozrywa nam się nasza siatka glutenowa i nasze ciasto traci elastyczność, będzie się rwało. Będzie takie mocne, jakie powinno być. Aby sprawdzić temperaturę, możemy użyć takiego laserowego. Jak widzicie, w razie 21,8, czyli jeszcze chwilę możemy je wyrabiać. Jak widzicie, ciasto jeszcze nie jest gładkie, ma dużo grud, ale teraz możemy je sobie zamknąć od dołu. I co z nim robimy? Przykrywamy je po prostu miską, w której wyrabialiśmy ciasto i odstawiamy je sobie na razie na 20 minut. Zobaczycie, co stanie się po tym czasie.
Po 20 minutach nasze ciasto wygląda tak, ale teraz sobie je przełożymy. To wzmocni strukturę naszego ciasta. Parę razy po prostu przewijajmy. Przewijajcie sobie za dół i dociskajcie do blatu. Jak widzicie, ciasto staje się gładkie. Aby zrobić dobre ciasto, najważniejszy jest czas, więc teraz zostawiamy to ciasto na kolejne 20 minut i będziemy powtarzać tą czynność tak 3 razy łącznie. Może 4. Będziemy widzieć oczywiście, jak się ono zachowuje. Więc teraz jeszcze raz pod miskę i czekamy. Tak jak wspominałem, po następnych 20 minutach znów przewijamy sobie ciasto, składamy je tak w pół, znowu w pół i teraz możemy je zamknąć, czyli znowu docieramy je o blat naszymi palcami. Spójrzcie, jak już ładnie to wszystko wygląda. Mamy fajną, gładką kulę. To już jakieś pęcherzyki powietrza, czyli to wszystko dobrze pracuje. Jeszcze jedne, myślę, 20 minut i temu ciastu już wystarczy. W kolejnych 20 minutach przekładamy nasze ciasto ostatni raz i będziemy je już chować do naszego pojemnika. Spójrzcie, jaką ma fajną strukturę, jest delikatne. I teraz wrzucamy je do pojemnika. I w tym pojemniku to ciasto będzie odpoczywać 24 godziny w temperaturze otoczenia, ale jeszcze 4 godziny wcześniej, czyli po 20 godzinach, będę je robił na kulki. Z tego bloku, czyli jakby całości ciasta, wyjdzie nam 6 kulek i później po 4 godzinach kulki będą gotowe do wypieku. Zamykamy pojemnik i czekamy. W tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. W tym filmie pokazywałem, jak przygotować ciasto na pizzę, a w innych filmach pokażę, jak je kulkować, czyli robić kulki i oczywiście wypiekać. Jeśli Wam się film podobał, to zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!